Cześć, witajcie, tutaj kMqStore. Postanowiłem nagrać oczywiście Counter Strike'a, bo jakby inaczej, co on robi? Gra w C S A, ale nie ma filmów, więc postanowiłem w końcu je nagrać. Zagram sobie na deathmatchu, bo nie chcę robić, przedtem nagrałem jeden materiał, który mi nie wyszedł, nie, z teamplaya. Nie, za-, nagrałem w, zagrałem w teamplaya, jak będę po prostu czuł się pewny, taki trochę na skillu. Teraz zagramy sobie deathmatcha, tylko jeszcze jest taki duży, duży minus, ponieważ mam jeden deathmatch bardzo profesjonalny, ale jest full graczy. Chociaż, no, tak myślałem. E, no to wbijmy na tego deathmatcha, tam jest chyba deathmatch drużynowy, więc zabijamy tylko przeciwników, a na tym wcześniejszym można wszystkich. Rozgrzejemy się prawie, pokażę wam, jak gram na takim codziennym deathmatchu. Będę mało mówił, a jak będę mówił, to już to, to, to bardzo, bardzo rzadko. Pan nie mów, pan... Aha, dobra, su-, super, te, ten deathmatch jest taki sam jak, jak pozostałe, czyli deathmatch każdy na każdego. <laughs> Holy shit! A pani nie miał. Kurde, chciałem hala. Hetufę załatwić. Słabo, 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 po przerwie jest słabo strasznie. Tak, tam był. Wypuszczam się strasznie z tą bronią na dalekie niepotrzebnie, ale chyba dobrze, bo ćwiczę po prostu na dalekie strzały. A, nie lubię tego s-, spawnu, że trzeba czekać. A, ostatni shot i jeszcze nie tego typu, ale bania. Co się liczy? Bania się liczy.
Oho, ho. Słabiutko. A, a, myszka mi się ścina. Mam strasznie myszkę słabą. No cześć. No mogę A K wyjąć, ale nie, bo ja ćwiczę tutaj Deagle Power. No. Holy shit. Kurde. Ta myszka jest posrana. Ho, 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 ho. My god. Kałasznikow się kłania. Aj, tyłu. Zapomniałem, że to nie jest jeden V S jeden, tylko Al V S Al. Jeszcze nie ja zabiłem. Mam fajną taktykę. Ładuję trzy strzały, a potem reloaduję jakby broń. I czas czasami banie się daje. Tutaj będziesz typie. Uuu, wyszedł teraz. A, double. Ła, spadłeś mi tu. No, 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 dobra, już może, już mogę. Dzięki. A, już wiesz, że tu jestem. Czterech miałem, ale dobra. Dobra, to tam. Tyłu, to nie po Bożemu. Chciałem poczekać na niego, aż się odwróci do mnie, ale... Każe się biją fraga. No jeszcze mnie zabił, ale to zrobiłem pięknie. Ostro, ostro.
Fuck! Cholerna myszka, w ogóle nie ma e, tego. Fast, fast, e, e, no switcha ogólnie to przesuwanie myszki. Ścina się, jak przesuwamy szybko. A weźmy teraz na dobry początek M K. Deagle oczywiście, bo to jest... Chociaż nie, z M K walę podobnie jak z A K, ale ma słabsze wydawanie strzałów. Chociaż dobra jest na full auto. Na skanę czy coś w tym stylu. Czy strzały. Kurde, zatrzymało mi się. No i krową tam stoi, skurczybyk. Nie, A K jest lepsze. Ło. Żeby ty głównie nie strzelam tak jak kiedyś. O! Czekamy na niego. Czekam na cichego ninja. No, to żem się wjebał. Pięknie. A, już dostawał strzały. Chociaż źle skanuję, bo oni są najczęściej tam gdzieś. A jest. Kurde. O, ty, dobra, zagram awką. To jest fajna mapa, zapomniałem, że... A tego odpuściłem, bo ten typek to mnie wkurza czasami. No, ładuj, ładuj. Kurde, nie dostał. Szkoda. Ej, no, ej! Nie, słabo idzie sobie. Dobra, pogram. Trochę, bo chcę ją rozgrzać. Ale jednak słabo. No, ten już, ten już dostał, ale y, myszka się chwieje, bo gram na za dużej czułości, bo mam inną myszkę. Jakie ten ma klatę typek i jeszcze był e, pod ochroną. A i też mi chyba nie sprzedał.
Wow, seria dwóch headshotów. Tutaj jednak dobrze idzie, ale z tą awką to już nie, naj-, nie najlepiej. Słyszałem typa, ale awką se poskanuję po jednym strzale chyba. Dobra, goodbye. Reload! Trzeba było poczekać na mnie, jak ja skończę reloadować, wtedy postrzelamy się. Ja. Słabo. Nie. Jeszcze pogram tą bronią, bo chcę ją naprawdę rozgrać, bo ja zazwyczaj rozgrywam to, co mi słabo idzie. Fuck. Co mi rzucasz granaty? A, goodbye. Jeszcze ciebie. Kurde, odskakuje mi ta myszka. Fuck. O, prawie do końca tej rundy pogram jeszcze z awką. A może drugi odcinek nagram, albo drugi taki... Drugi taki fajny deathmatch play. Z innej mapy i z innej broni, jak już ogarnę. Lepiej się skupić w jakimś miejscu i zostać i ładować fragi. No ale tutaj jest słabe miejsce. Tu będzie dobre. Tu będziemy czaić tu. Nie dostał głowy. A chociaż tutaj jest dobre miejsce, mogą nas skanować. Ty! Ale reload miałem fajny, znaczy recoil. Tu jestem za bardzo widoczny. Muszę gdzieś być skryty, gdzieś jakieś ninja zapierdzielić. Dostał. Wiem, że, że nie żyje, ale chciałem się upewnić. I teraz patrz. Wow. Got the fuck? No nie jest źle, zamykam tylko dwoma fragami. Ale miałeś klatę tam w pewnym momencie, człowieku. Dobra.
No i teraz nożówka. Ohoho! Ale ciota z niego, bo mógł grać na te noże, a nie strzelać do osoby, która nie ma kompletnych szans na tą drugą. Dyn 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 dyn. Dyn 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 dyn. O, będzie takie ninja fajne. Dyn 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 dyn. Dyn dyn. <laughs> Jeszcze nigdy kosy nie zasadziłem na nagraniu. A ty jesteś wolny z A W P. Za wolny jesteś. Ty mi mogą wyjść. Albo rzucić mi hedge'a. Ale zabił. Wolny, ale zabił. Teraz będzie tak. three, two, one. I kill. One, jeszcze raz kill. Dobra, dzięki wielkie za oglądanie. Pozdrawiam serdecznie, mówił kMq Store. Zapraszam do wspólnej gry. Trzymajcie się.